Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak WandaVision łączy się ze Spider Manem trzy. Ale zanim o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić, prawda? Oczekiwanie na WandaVision studia Marvel sięgała nieba od momentu pojawienia się Kevina Feige na scenie podczas San Diego Comic-Con w dwa tysiące dziewiętnastym, w którym to zapowiedział show. Em, serial jest bardzo nietypowy i jest zupełnie czymś innym, czym jeszcze nie widzieliśmy w M C U. Serial opowiada historię Wandy i Visiona żyjących na przedmieściach miasteczka Westview. Jednak nie dajcie się zwieść, w M C U nic nie jest tym, jak może się wydawać. Wiemy już, że WandaVision wprowadza do M C U koncept multiversum, czyli alternatywne rzeczywistości. Każdy odcinek inspiruje się innymi kultowymi produkcjami. Nic więc dziwnego, że ekipa stojąca po drugiej stronie kamery napchała serial easter eggami. Dzisiaj porozmawiamy sobie, co oznacza zakończenie pierwszego odcinka i jak łączy się ze Spider Manem trzy. Uwaga, spoilery! Ostatnia scena pierwszego odcinka ukazuje nam tytułowych bohaterów siedzących na kanapie. Wanda właśnie wyczarowała obrączki, a Vision powiedział: i żyli długo i szczęśliwie. Podczas pocałunku nowożeńców Vision unosi pilot telewizora i naciska wyłącznik uruchamiający napisy końcowe. Zauważcie, że w tym momencie to Vision zainicjował koniec odcinka. Pierwszy odcinek wskazuje, że to Wanda kontroluje rzeczywistość, świadomie lub nie. To właśnie Wanda kazała Visionowi uratować pana Harta, a to może wskazywać, że Vision ma własną wolę w świecie stworzonym przez Wandę. Podczas fałszywych napisów końcowych możemy przeczytać różne ciekawe nazwiska nawiązujące do różnych seriali lat pięćdziesiątych. Reżyserem odcinka jest niejaki Abe Brown. W komiksach Abe jest mistrzem sztuk walki o pseudonimie Black Tiger. Pochodzi z Harlemu i jest członkiem grupy Sons of the Tigers. W M C U Abe Brown jest postacią ze Spider-Mana Homecoming, w którego wciela się Abraham Attah. Brown był kolegą z klasy Petera Parkera w szkole. Później dowiadujemy się, że przeżył pstryknięcie Thanosa. Fani M C U powinni już wiedzieć, że za każdym easter eggiem kryje się większe znaczenie. W tym momencie nie wiemy, czy to nawiązanie dotyczy Black Tigera z komiksów, czy kolegi Petera Parkera ze szkoły. Jednak istnieje szansa, że w przyszłości M C U zobaczymy połączenie tych dwóch wcieleń Abe'a Browna. Jak wspomniałem, Abe był reżyserem pierwszego odcinka. Wiemy również, że agencja sword jest bezpośrednio związana z alternatywną rzeczywistością stworzoną przez Wandę. Brown nie był ofiarą pstryknięcia, więc możliwe, że pracuje dla agencji sword.
i może jest jednym z agentów przydzielonych do sprawy Wandy i Visiona. Nikt z nas nie wie, kto i kiedy pojawi się w kolejnych odcinkach. Paul Bettany, aktor wcielający się w rolę Visiona, wspomniał w jednym z wywiadów, że w serialu zobaczymy niespodziewanego aktora. Oczywiście wzbudza to ciekawość, ponieważ nie wiemy, czego oczekiwać po pierwszym serialu M C U. Czy Abe Brown będzie miał większą rolę w M C U? Czas pokaże, lecz pojawienie się drugoplanowej postaci z innej franczyzy to zaiste interesujący kąsek dla fanów Spidermana. Kiedy napisy końcowe trwają, kamera odsłania przed widzami bardzo ciekawą rzeczywistość. Czyżby Disney Plus istniało w M C U? Raczej nie, ale interesujące jest to, że ktokolwiek ogląda życie Wandy i Visiona, widzi to dokładnie tak jak my. Tutaj pojawia się pytanie, jakim cudem oni to w ogóle widzą? Czy Wanda to wróg M C U? Jak transmituje obraz prosto na ekran telewizora? Zastanawiające jest jeszcze, czy wydarzenia w serialu dzieją się w czasie rzeczywistym. No i pozostaje jeszcze pytanie, kto ogląda ten przekaz? Oczywiście jest to agencja sword. Wiemy to bazując na kilku wskazówkach, ale głównie zdradza to wielki notes z logiem agencji. Ewidentnie agencja jest zamieszana w to, co dzieje się z Wandą. Z tej sceny, którą teraz widzicie na ekranie, widać, że sword bacznie obserwuje poczynania Scarlet Witch. sword oznacza Sentient Weapon Observation Response Division, co wskazuje, że Wanda jest zagrożeniem. W końcu tajemnicza osoba naciska guzik na urządzeniu, po czym pojawia się obraz proszę czekać, zanim na naszych ekranach pojawią się prawdziwe napisy końcowe. Nie wiadomo, do czego służy to urządzenie, ani kim jest ta tajemnicza postać. Cokolwiek dzieje się w Westview, nie jest niczym dobrym, ale co wy macie do powiedzenia w tej kwestii? Oczywiście zostawcie swoje komentarze na dole poniżej. Aha, no i gdzieś tu u góry macie kod na dwadzieścia procent zniżki w sklepie progamer kropka p l. Trzymajcie się. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.